Sponsorem serwisu jest producent domów z drewna firma Golbalux.
Golbalux, producent domów z drewna, już od 20 lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, 20 lat na rynku.
28 marca, Mariola Jabłońska, witamy i zapraszamy na serwis W Obiektywie. Spektakl Ballada o Wołyniu w wykonaniu teatru Nie Teraz zainicjował w niedzielę działalność Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Ofiar Pomordowanych przez UPA na Lubaczowszczyźnie. Ballada o Wołyniu wykorzystuje fabularne wątki legendarnej powieści Włodzimierza Odojewskiego Zasypie wszystko, zawieje. W inscenizacji obecne są również stare pieśni polskie i ukraińskie. Oś spektaklu to równolegle prowadzone losy trzech młodych kobiet szykujących się na własne gody, które okażą się jednak nie czasem wesela, ale czasem śmierci. Zdarzenie udokumentowanych relacji świadków ludobójstwa z metaforą teatralną, gdzie śmierć odbija się krwawą pożogą w oczach młodych kobiet, ma dać widzowi szansę na dotarcie do prawdy. Po spektaklu zainicjowało działalność Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Ofiar Pomordowanych przez UPA na Lubaczowszczyźnie, założonego dzięki Andrzejowi Ślęzakowi, prezydentowi Stalowej Woli.
W godny, właściwy sposób ofiary mordów UPA nie są tutaj w powiecie lubaczowskim upamiętnione, a ta ziemia krwawiła na przestrzeni lat 45-47 w sposób szczególny, nie są upamiętnione i trzeba to zaniedbanie nadrobić. Zwłaszcza w tych czasach, kiedy nam się zaczyna wmawiać, że no, banderowcy to wcale tacy źli nie byli i oni są całkiem fajni, tutaj nie należy się specjalnie ich czepiać, prawda? Tym bardziej, że jeżeli tam próbują coś Rosjanom pięścią koło nosa wymachiwać. I to jest takie zakłamywanie, czy przemilczanie tego, co jest kwestią zasadniczą, jeżeli chodzi o naszą pamięć narodową.
Komitet jest także inicjatorem budowy pomnika ku czci pomordowanych na ziemi lubaczowskiej przez bandy UPA. Podczas spotkania wybrano przewodniczącego komitetu, którym został Zbigniew Słotwiński, oraz sekretarza, którym mianowano Marka Górskiego.
23 i 24 marca w swoje progi w ramach Dni Otwartych zapraszał Zespół Szkół w Lubaczowie. Dla mieszkańców powiatu i gimnazjalistów szkoła przygotowała Festiwal Nauki Eksploracje, podczas którego zwiedzający mogli wziąć udział w niecodziennych eksperymentach. Najmłodsi uczestnicy mogli wziąć udział w różnego rodzaju grach i zabawach, a pozostali goście szkoły w licznych eksperymentach i pokazach, które zbliżały do nauk ścisłych. Z interaktywną ekspozycją przyjechał m.in. Rzeszowskie Stowarzyszenie Explores.
Ma im może nawet nie tyle nauczyć, co im pokazać, że ten świat nauki jest bardzo ciekawy przede wszystkim, a również pokazać im, że jest to pewien obszar, nauka jest to pewien obszar jakby przyszłej swojej kariery zawodowej, bo czy wybiorą rolę inżynierów, czy techników, czy zostaną nauczycielami, a może również lekarzami, to wszystko może tutaj zaistnieć, prawda? Jeżeli mamy stoisko anatomiczne z naszym wspaniałym Włodzimierzem Odkrywcą, tak nazywa się stoisko, on po prostu odkrywa przed całe swoje wnętrze, przed każdym, kto przy nim stanie, dlatego tak nazwaliśmy to nasze interaktywne stoisko. No, być może, że tam ktoś, kto pierwszy raz ułoży sobie całego człowieka, poskłada te wszystkie części naszego ciała, być może zostanie kiedyś lekarzem, bo mu się to bardzo spodoba.
Uczniowie gimnazjów mieli z kolei okazję zapoznać się z bogatą ofertą przygotowaną przez Zespół Szkół na rok szkolny 2014-2015. I tak, na przykład humaniści wprowadzali młodszych kolegów w świat mediów, prezentując m.in. siedzibę młodzieżowej telewizji internetowej MTV czy radia Gramy i Tworzymy, a ekonomiści, wcielając się w rolę bankierów, pokazali, jaki typ pracy czeka ich po ukończeniu technikum ekonomicznego. Podczas festiwalu na hali sportowej prezentowały się także lubaczowskie firmy z różnych branż, a uczestnicy spotkania mogli skorzystać m.in. z zabiegów kosmetycznych i fryzjerskich. W tym roku Zespół Szkół w Lubaczowie zaprasza do Liceum Ogólnokształcącego, gdzie czekają kierunki takie jak służba graniczna, matematyczno-geograficzny, humanistyczno-dziennikarski, humanistyczny z elementami prawa, biologiczno-chemiczny, matematyczno-fizyczny. Na nowych uczniów czeka również technikum, w tym ekonomiczne, mechaniczne, informatyczne, logistyczne, geodezyjne i budowlane. Zaprasza również zasadnicza szkoła zawodowa, w której mogą uczyć się przyszli ślusarze, operatorzy obrabiarek skrawających i wielozawodowcy. W czwartek radni powiatu zebrali się na 36. sesji Rady Powiatu w Lubaczowie. Podczas spotkania przedstawiono m.in. działalność Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w 2013 roku oraz innych jednostek powiatu świadczących pomoc osobom niepełnosprawnym. Sprawozdanie z działalności w ubiegłym roku złożyli dyrektorzy Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Lubaczowie, Domu Pomocy Społecznej w Rudzie Różanieckiej, Domu Dziecka w Nowej Grobli oraz Środowiskowego Domu Samopomocy w Lubaczowie.
W ubiegłym roku bardzo ważną rzeczą, która się zdarzyła, jeżeli chodzi o pieczę zastępczą, to jest przyjęcie trzyletniego programu rozwoju pieczy zastępczej oraz końcem roku udało się dostać zgodę Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej na organizowanie szkoleń, na prowadzenie szkoleń przez PCPR jako organizatora pieczy zastępczej. I taka zgoda jest, program autorski, który został napisany, został przyjęty przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Decyzją na 5 lat mamy zgodę na szkolenie rodzin zastępczych niezawodowych i spokrewnionych. Wcześniej korzystaliśmy z pomocy niepublicznego ośrodka adopcyjnego z Przemyśla, to jest Katolicki Ośrodek Adopcyjny. W tej chwili będziemy sami szkolić bez dodatkowych kosztów. W tym roku dostaliśmy już także pierwszą transzę dla studentów. To jest 90 tysięcy złotych, a cała transza to jest 176 tysięcy złotych. W ramach tego programu dofinansowanie mogą uzyskać osoby niepełnosprawne na doposażenie samochodu, przy trudnościach w poruszaniu się, na dofinansowanie do wózka inwalidzkiego elektrycznego. Nawet dofinansowujemy tam, czy płacimy tak naprawdę za pobyt dziecka w przedszkolu dla osoby niepełnosprawnej. To jest ten program Aktywny Samorząd.
Radni podjęli też uchwałę dotyczącą m.in. określenia zadań z zakresu rehabilitacji zdrowotnej i społecznej dla powiatu lubaczowskiego i wysokości środków PFRON przeznaczonych na ich realizację w 2014 roku.
Propozycja jest taka, żeby Urząd Pracy wnioskował o kwotę 117 tysięcy złotych na rehabilitację zawodową, w tym 35 tysięcy na zwrot wydatków na instrumenty i usługi rynku pracy, 22 tysiące przyznanie osobom niepełnosprawnym jednorazowych środków na podjęcie działalności gospodarczej i 60 tysięcy na zwrot kosztów wyposażenia stanowiska pracy dla osoby niepełnosprawnej. Jeżeli chodzi o rehabilitację społeczną, to środki te są przeznaczane na dofinansowanie uczestnictwa w turnusach rehabilitacyjnych, to jest 60 tysięcy złotych, to jest taka sama wysokość jak w ubiegłym roku, była taka sama kwota. Dofinansowanie organizacji sportu, kultury i turystyki 10 tysięcy złotych, to jest też taka sama kwota jak w roku ubiegłym. Dofinansowanie zaopatrzenia w sprzęt rehabilitacyjny, przedmioty ortopedyczne i środki pomocnicze 135 024 zł. Usługi tłumacza języka migowego, to jest ta jedna osoba, która uczy się i wymaga takich akurat usług, 11 060 zł. Likwidacja barier architektonicznych w komunikowaniu się i technicznych 90 tysięcy złotych i dofinansowanie kosztów tworzenia i działalności WTZ, to jest kwota, która wynika z ustawy, z algorytmu 517 860 zł. To jest podział akurat całej kwoty, którą powiat lubaczowski otrzymał.
Wtorkowe spotkanie z przedstawicielami służby zdrowia i organizacji pozarządowych zakończyło cykl Wieczór z Rzecznikiem, realizowany przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Lubaczowie. Tym razem wieczór poświęcono prawom pacjenta.
W Miejskiej Bibliotece Publicznej gościli członkowie Stowarzyszenia Praktyków Dramy Stop Klatka i przedstawiciel Rzecznika Praw Obywatelskich Dariusz Supeł.
Biorę się Praw Obywatelskich, rzecznik odpowiada ten moment, kiedy właśnie najpierw było dzień dobry, ja dostaję sam.
Stowarzyszenie przedstawiło kilka scenek, które obrazowały przykłady nieprawidłowego zachowania służb medycznych. Poprzez spektakle metodą Teatru Forum uczestnicy mogli wziąć udział w inscenizacji, dzięki czemu na scenie zmieniano bieg wydarzeń, walcząc z łamaniem praw pacjentów. W drugiej części spotkania Dariusz Supeł, przedstawiciel Rzecznika Praw Obywatelskich, omówił przepisy dotyczące funkcjonowania biura i przedstawił podstawowe prawa pacjenta. Jak się okazuje, do biura rocznie wpływa około 60 tysięcy zażaleń i skarg.
No bo kto może zgłosić się do rzecznika ze skargą? Jak się w zasadzie każdy. Każdy. A czy panowie też mogą zgłosić? Też. Tak. Nie ma znaczenia, ile ma lat tak naprawdę. Jeżeli jest w stanie jakby wypowiedzieć swoje zdanie i powiedzieć, co go krzywdzi, gdzie są naruszone jego prawa obywatela, czy też prawa człowieka, to może się zgłosić. Tak, do rzecznika napisać. Może napisać, przyjść, wysłać maila, zadzwonić, powiedzmy każda dowolna forma. To nic nie kosztuje, jest to nieodpłatne. Zupełnie w dowolnej formie, nie mam żadnych specjalnych formularzy, po prostu wystarczy tylko opisać sytuację, jaka jest i wtedy jesteśmy w stanie rozpatrzyć, czy rzecznik się powinien nią zająć, czy nie. I zajmuje się tak praktycznie każdą poza jednym podstawowym rozróżnieniem. Otóż rzecznik zajmuje się sprawami, które dotyczą kolizji pomiędzy obywatelem a instytucją publiczną. To jest ważny element, czyli każdą publiczną lub każdą, która korzysta ze środków publicznych, tak? Czyli szkoła prywatna, jeżeli korzysta ze środków publicznych, to w tym zakresie także. Ale jeżeli nie korzystała ze środków publicznych, to to już nie jest kompetencja rzecznika. To jest taka typowa skargowa instytucja, do której należy się zwracać oczywiście wtedy, kiedy wszystkie inne właściwie środki zawodzą, czyli zakończyły się wszystkie różne tam procesy odwoławcze i tak dalej, ostateczny wyrok i nadal ktoś uważa, że zostały naruszone jego prawa, no to ma prawo się zwrócić do rzecznika i wtedy ten rzecznik rozpatrzy, czy może, czy nie może.
Do Urzędu Miejskiego w Lubaczowie mogą zgłaszać się chętni do utworzenia na lubaczowskim rynku sezonowej kawiarenki, w której mieszkańcy miasta i przejezdni mogliby kupić napoje i desery. Miejsce powinno też stworzyć warunki do odpoczynku i relaksu w centralnym punkcie miasta. Przedsiębiorcy oraz wszystkie osoby zainteresowane podjęciem tego rodzaju działalności proszone są o kontakt telefoniczny pod numerem 16 632 80 10 wewnętrzny 36 lub zgłoszenie się do Urzędu Miejskiego w Lubaczowie, ulica Rynek 26, pokój numer 3.
Proszę zwrócić uwagę, jest rynek, a w ubiegłym roku nie było żadnego ogródka tutaj, bo nie było chętnych. Za darmo oddamy teren, nikt nam nie będzie płacił podatku, tylko żeby ruszyć tutaj. Nie wiem, czy się znajdą inwestorzy, bo nasi restauratorzy jakoś nie chcą tutaj wejść. Zobaczymy.
Spotkanie z druhną Nutką. Pod takim hasłem lubaczowski hufiec ZHP zorganizował 25 marca w Miejskim Domu Kultury w Lubaczowie Hufcowy Festiwal Piosenki Harcerskiej. Współorganizatorami konkursu byli Powiatowe Centrum Kultury w Lubaczowie, Urząd Miejski w Lubaczowie, Miejski Dom Kultury w Lubaczowie oraz Gminny Ośrodek Kultury w Lubaczowie. Festiwal ma m.in. promować dorobek kulturalny gromad zuchowych i drużyn harcerskich, twórczo uaktywniać dzieci i młodzież, integrować środowisko harcerskie, popularyzować piosenki harcerskie, a przede wszystkim utrwalać znane harcerskie melodie, jak i docierać do tych zapomnianych, a towarzyszących gromadom i drużynom w codziennych działaniach. Jury, które obradowało pod przewodnictwem Urszuli Pukas z Gminnego Ośrodka Kultury w Lubaczowie, postanowiło przyznać następujące miejsca i wyróżnienia. W kategorii zuchy zwyciężyła 15. gromada zuchów Płonące Iskierki ze szkoły podstawowej w Krowicy Samej. W kategorii harcerze najlepsza okazała się 9. drużyna harcerska ze szkoły podstawowej w Krowicy Samej. W kategorii harcerze starsi zwyciężyła 31. drużyna z zespołu szkół w Nowym Lublińcu. W kategorii drużyny wielopoziomowe pierwsze miejsce przyznano 37. drużynie zespołu szkół publicznych w Wielkich Oczach. Zdobywcy pierwszych miejsc w poszczególnych kategoriach będą reprezentować Hufiec Lubaczów oraz powiat lubaczowski na eliminacjach wojewódzkich, które już w maju odbędą się w Mielcu. W sumie w konkursie wzięło udział 130 uczestników.
Słońce świeci, serce mi do góry wzlata, że w sobotę wezmę plecak, w podróż do mojego świata. Bo ja mam tylko jeden świat, słońce, góry, pola, wiatr, hej, pola, wiatr i nic mnie więcej nie obchodzi, bo ja z duchem się urodzi.
Liceum Ogólnokształcące w Lubaczowie zaprasza na Dzień Otwartych Drzwi w najbliższy wtorek, 1 kwietnia od godziny 11. W tym dniu gimnazjaliści będą mogli szczegółowo zapoznać się z ofertą kształcenia szkoły, porozmawiać z nauczycielami i uczniami oraz zapoznać się z szkolną bazą.
Rodzice zostali zaproszeni, a także uczniowie zostali zaproszeni na 1 kwietnia na dzień otwarty. I tutaj na terenie szkoły raz jeszcze będą mogli usłyszeć, zadać pytania, skonfrontować to, porozmawiać z nauczycielami, a także dzień ten byłby takim dniem również o charakterze, można powiedzieć, troszeczkę takim bardziej wolnym, luźnym, żeby po prostu zaznajomić się ze szkołą. Byłaby to w pewnym stopniu kontynuacja tego, co zrobiliśmy w październiku, gdzie zorganizowaliśmy dzień pod hasłem Posmakuj Liceum i tam właśnie spora grupa uczniów gimnazjów klas trzecich właśnie z nauczycielami uczestniczyła. No i tym razem wypada mi tylko zaprosić na ten dzień otwarty.
Miejski Dom Kultury zachęca do udziału w konkursie plastycznym Wielkanocny Dom. Prace pisanki, kraszanki, serwetki czy stroiki można dostarczać do Miejskiego Domu Kultury w Lubaczowie do 4 kwietnia. Formularz zgłoszeniowy jest dostępny na stronie internetowej Miejskiego Domu Kultury www.mdk.lubaczow.pl. Konkurs adresowany jest zarówno do dzieci, jak i dorosłych. Rozstrzygnięcie 7 kwietnia o godzinie 16. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień.
Sponsorem serwisu jest producent domów z drewna firma Golbalux.
Golbalux, producent domów z drewna, już od 20 lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, 20 lat na rynku.
Sponsorem serwisu jest Powiatowy Bank Spółdzielczy w Lubaczowie, oferujący najtańsze kredyty na samochody używane i nowe. Serwis sponsoruje firma Chemifarb Wiesław Nawrot. Tu kupisz m.in. farby, dywany, panele podłogowe i wykładziny. Sponsorem serwisu jest piekarnia Gutek i Lutek w Lubaczowie. Lesław Klimczak, najsmaczniejsze pieczywo w okolicy.